Jak myślicie, warto jeszcze kupować zadłużone mieszkania? Większość z Was bez wahania odpowie, że no oczywiście, przecież na pewno jest super okazja. Czy aby na pewno? Nigdy tak naprawdę nie możemy być pewni szczerości danego dłużnika. W ilu faktycznie instytucjach jest zadłużony, na jaką kwotę i jakie konsekwencje mogą nastąpić dla następnych nabywców danej nieruchomości po jej okazyjnym zakupie. Natomiast, żeby Was już tak do końca nie wystraszyć i nie zniechęcić do trudnych nieruchomości, mogę potwierdzić, w dalszym ciągu zakup zadłużonego mieszkania to fajny interes, jeżeli wiecie co i jak sprawdzić. Mamy tutaj przykład. trzydzieści osiem metrów, piętro cztery cztery. Tak, kolejny raz kupiłem czwarte piętro i właściwie kolejny raz już je sprzedałem, bo dzisiaj za chwileczkę, no dobra, za trzydzieści minut wydaję to mieszkanie następnym nabywcy. Więc tak, cztery na cztery, trzydzieści osiem metrów, jeden pokój, drugi pokój i za mną kuchnia, czy też aneks kuchenny. Oficjalnie kuchnia, ponieważ tu są takie mm, śmieszne rozkłady. Śmieszne rozkłady na tyle, że w oryginale ściana była o tutaj i jak przechodzimy sobie do tego dużego pokoju, była mniej więcej tutaj za tymi drzwiami, a kuchnia, która znajduje się w tym miejscu, była po prostu ślepa. Znaczy ślepa na tyle, że ludzie sobie tutaj robili takie okna i mieli niby dodatkowy pokój, niby kuchnię, ale stojąc w kuchni widziałeś, co się dzieje w pokoju, a śpiąc sobie i jeżeli ktoś inny chciał sobie zrobić coś do jedzenia w nocy, no to automatycznie cię budził. Dlatego tutaj też, to już ten poprzedni właściciel przerobił sobie na takiej zasadzie, że ten mniejszy pokój połączył, połączył z tą kuchnią, a tutaj zrobił typowy, typowy salon. Także tak, yy, trzydzieści osiem metrów, niecałe, trzydzieści siedem i sześć plus tam balkon, balkon, ale to jest taka fajna analogia, więc łącznie wychodzi trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa. Także o, coś w tym stylu. Fajne czwarte piętro, ale zadaszone. Jak to niektórzy mówią, balkon dwuosobowy, więc śmiało stoliczek, stołeczka, poranna kawusia ze spokojnym, fajnym widokiem. Łazieneczka, już wam pokazuję, jak wygląda łazienka. O, coś takiego. Hydromasaże działają. Także tak, tą nieruchomość kupiliśmy zadłużoną. Właściwie tak, zadłużoną. Geneza. Syn odziedziczył po ojcu mieszkanie, był zadłużony u komornika i w spółdzielni. No i co? Spłaciliśmy, podpisaliśmy, sprawdziliśmy wszystko i już to sprzedaliśmy.
Jak widzicie, stan bardzo fajny. Stan bardzo fajny. To mieszkanko jakieś pięć sześć lat temu przechodziło remont, więc mamy na ścianach zrobione gipsóweczki, mamy zrobione, położone panele, mamy wyrównaną posadzkę, mamy listwy przypodłogowe. Jak widzieliście w łazieneczce nie są to jakieś super turbo rewelacyjne płyteczki, natomiast bardzo fajne i o dziwo dobrze położone. Także praktycznie nie mam się do czego przyczepić oprócz tej listwy takiej. <laughs> Ale nie, nie jest źle. I to samo jeżeli chodzi o kuchnię, jest to kuchnia jakaś marketowa, natomiast w dobrym stanie jeszcze. Dodatkowo mamy lodóweczkę, mamy kuchenkę, mamy okap i w takim stanie jak to kupiliśmy, w takim stanie to sprzedaliśmy dalej z całym wyposażeniem. Nabywcy, nabywcy córce kupili yy, na studia, o może tak. Czyli Państwo są spoza Częstochowy, córka od października zaczyna studia i doszedli do wniosku, że no po co wynajmować, jak można kupić. Mieli wolne środki, klient gotówkowy. Uwielbiam. I bardzo szybko zamknęliśmy, zamknęliśmy temat. Jedynie jakie oni będą tutaj przeprowadzali modernizację, to tak jakby z powrotem wydzielą, wydzielą to pomieszczenie. Natomiast nie będą już robili tego przejściowego, przejściowego dużego pokoju, tylko tutaj zamkną i tu wstawią drzwi, ponieważ córka ma koleżankę, z którą razem zaczyna studia, no i tak jakby dogadali się z tą koleżanką, że po co ma wynajmować gdzieś indziej, zamieszkają sobie razem, tylko że potrzebują właśnie dwa oddzielne pokoje i przejście będzie z tej oto kuchni. No i fajnie, zainwestowali na pewno, na pewno w dobrej cenie, bo kupili w bardzo dobrej cenie, jeżeli chodzi o ten stan, bo tutaj, tak jak mówię, wystarczy odmalować, tutaj z powrotem wstawić futrynę regulowaną, karton gipsem zabudować tą ścianę i mieszkanie mają gotowe, więc generalnie my sprzedaliśmy im to mieszkanie w cenie praktycznie mieszkania do remontu w tej lokalizacji. Także wiecie, za ile my to kupiliśmy. <laughs> E, a zarobiliśmy. E, także tak, e, bardzo fajny stan, bardzo fajnie kupujący, mega sympatyczni. E, sprzedający zresztą też. E, no mówię, pan miał drobne problemy, natomiast wszystko załatwiliśmy. E, no i to była oczywiście szybka akcja. Kupno, sprzedaż. Uwielbiam takie flipy. Także jak sami widzicie, zakup trudnych nieruchomości w dalszym ciągu jest opłacalny. Oczywiście, tak jak wspomniałem na początku, pod warunkiem, że wiecie, jak taką nieruchomość kupić. I nie chodzi tylko o to, żeby znaleźć taką okazję, ale odpowiednio ją później sprawdzić. Gdzie jest zadłużenie, kto jest tak naprawdę zadłużony, u kogo, na ile, jak wygląda forma spłaty, jakie dokumenty trzeba załatwić, żeby było wszystko czysto i klarownie. Jeśli chcecie dowiedzieć, zapraszam Was na konsultację. Chętnie Wam wszystko wytłumaczę.